Witam was, ja jestem Arkus, a oto kolejny odcinek z Wiedźmina II. I wracamy do naszej przygody. Jak wam obiecałem, ekwipunek opróżniony, czyli już nie powinno być
Znów medalion.
problemów z żadnym. Przeskocz Wiedźminie. No, dla pewności trzymam E. Nie, pięknie sobie poradziłeś. What the fuck is this? Dobra, ale przynajmniej widzimy, że tu nas czeka jakaś... Fuck. Jakaś nagroda. Fuck. Dobra, teraz klepać. Teraz, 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 teraz. Dokładnie, Wiedźmin. Nie przestawać. Znowu od tyłu. Dobrze. Znowu trzy te. Trzy znaki. Powinniśmy go pokonać. Wow. Muszę uważać na te wszystkie jego ataki. Czy trafił mnie? Nie. Dobra, czyli da się to spokojnie zdodżować. Dobra. Znowu kolejne. Tu trzy mogę zdążyć. No i teraz już powinien zginąć.
Się nie nauczył.
A nie, jeszcze jedno uderzenie. Dwa. Jest. Odsuńmy się, bo może wybuchać. Nie. Wow. Wow. To była walka. Co tutaj mamy? Trofeum z żywiołaka. Ciekawe. Więcej. Jakiś pierścień. O, dobra, tego nie chcę. Nie chciałem inwentory. Tylko o, dokładnie to. Zbroja z Ban Ard. Oreny zawsze weźmiemy. Kaedweńskie oficerki zabierzmy. I więcej orenów. Co? Takie krapy? Serio nic więcej tutaj nie ma? Sprawdźmy tą zbroję. Zbroja z Ban Ard. Wow.
Wow! <laughs> Ciekawe. Z każdą sekundą coraz, coraz lepsza zbroja. Załóżmy ją. Jest bardzo mocna. No i tak, sprawdźmy jeszcze te oficerki, które oczywiście, że są lepsze. A co z tym pierścieniem? Aha, to jest jakiś zwykły pierścień po prostu na sprzedaż, chociaż cenny. 4 oreny. To może fabularnie. Dobra, chciałbym przeskoczyć. Piękne. Podobała mi się ta walka. Zapiszmy grę. Nie wiem, czy zapisałem grę. I chodźmy dalej. W przygodę. Może jeszcze tutaj na spotkanie wyjdzie nam jakiś troll czy inna maszkara. Uuu. To jest wyjście w ogóle. Mamy statek. Czyżby to było... No, Wiedźmin, użyj mi tego. Bardzo chcę zobaczyć, czy tą skrzynię da się otworzyć. Nie da się otworzyć jej. Tu nie możemy przejść, już widzę. Aha, dobra. Czyli tu są takie drobne przejścia. Światło mogę zgasić, to? Nie mogę. Ale mamy tu skrzynkę ukrytą. I 4 oreny. Tego nie chcemy brać, bo to jest mało wartościowe. A za to dużo waży. Tu coś... No nie, no nie wierzę. Nie wierzę, że są takie pomosty, na które można wejść, na których nic nie ma. A strasznie zawiedziony jestem z tego powodu. No ale no nic, chodźmy dalej. Chodźmy dalej eksplorować tę jaskinię, ponieważ jest ogromna. Chociaż tutaj się niby kończy, a jednak nie. Chyba że to jest wyjście. Nie wydaje mi się, żeby to było wyjście. Jasne, że to nie jest wyjście. Tu mamy... Mogę to zniszczyć? Nie mogę tego zniszczyć. Wiem tyle, że to jest do obozu. Proszę o przejście. O! Wiedźmiński medalion się drze. Co tu jest? Coś tu niebezpiecznego jest.
Ciekawe, może wykrywa znowu jakiegoś Kejrana, czy inne paskudztwo. No, niemniej jednak nic z tym nie mogę zrobić w tym momencie. Tak, tu był troll, znaczy tu był ten, tu był golem. Tutaj nic, tu jest przejście. Przejście na tą plażę. Może coś jest? Nie. Tu mamy wyjście z jaskiń. Czy ja w tą stronę szedłem? Chyba tak, spójrzmy. Tu jest wyjście z jaskiń ogólne? Chyba tak. Czy odkryłem tam wszystko? Niby wszystko odkryłem. Tu jest przejście jeszcze jakieś. Chwila, chwila, chwila. Tak, tu zdecydowanie. Ale czy ja tu wchodziłem? Wiecie co? Kusi mnie to sprawdzić. Jeżeli się wracam, to przepraszam was bardzo. Ale to potrwa z 2 minutki. A naprawdę nie chciałbym tu nic ominąć i później się zastanawiać i szukać. A wow.
Ale jesteś
Moby są, więc ciężko powiedzieć. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Właśnie to chciałem zrobić. <sighs> Czyli zabić tego mocniejszego. Zanim to mniejsze ścierwo. To przeszkadza to. Jest wytrzymałe, a tamten jakby mnie zaatakował, to boli. Pożeracz zwłok. No dobra. Tyle było względem potworów. Tu mam dalsze przejście, tylko ja chciałbym jeszcze... O właśnie to. No z tego nie zbiorę już. I tu chyba byliśmy. No nie, mogłem zebrać. No a trudno. Nie będę tutaj... Shit. Nie będę tutaj siedział i próbował tego podnosić. Sprawdźmy, tu nic nie ma. No. Muzyku z kombata? Już czy jeszcze nie? Nie, tu jeszcze spotkamy na pewno. Więc zapiszę stan gry. Sprawdźmy mapę, gdzie idziemy. Idziemy w to miejsce, dokładnie tam, gdzie chciałem iść. Tu jest podejrzana brama, która sugeruje, że stąd można wyjść tą drogą. Cóż tu było? Czy tu była walka z tym mocnym potworem? Tak, tu była walka, ale dlaczego tu mi sugeruje, że stąd można wyjść? No nie wiem, nie pozostawiliśmy tu nic? Pozostawiliśmy. Pozostawiłem. A, coś, czego się nie da wziąć. Nie, definitywnie tu się stąd nie da wyjść.
Co najwyżej z góry może zeskoczyć jako wejście. Ale ten obrazek jest przekłamany. Chyba że ja nie wiem, a Wiedźmin może latać. W co wątpię. Więc załóżmy, że nie ma wyjścia. No, tak czy siak. Troszkę expa wpadło zawsze też. Z tych dwóch potworów. Tu już nic nie powinno się znaleźć. Myślę, że przeczesywałem wszystkie te jaskinie dość dokładnie. Więc wracamy do góry i cóż. I zrobimy może zadanie, które nam tutaj sugeruje gra, czyli przeszukamy miejsce kaźni Sabry Glevissig, Sabriny. Tylko gdzie to było? Na pewno poza miastem. Znaczy poza miastem, poza obozem. Miastem tego nazwać nie można. Dobrze. Wejdźmy do góry. Odrin już się zmył. Nie zdziwię się, też bym nie siedział tu cały dzień. Chodźmy i do obozu. Jeszcze jedną rzeczą, którą chciałbym sprawdzić przed wyruszeniem,
Nie chcemy tu żadnych kłopotów.
jest jedna mała sprawa. Czy sprzedawca ma rudę srebra, a nie sprzedawca, tylko... Tak, znaczy handlarz ten, który tutaj jest, zajmuje się kuźnią.
Więc?
Pohandlujmy, sprawdźmy. Masz tą rudę, o co mi chodzi? Ruda srebra, poproszę dwie. Jeszcze jedna ruda srebra. Zobaczmy, ile tego mamy. Mam 7, tak. Jeszcze jedna i zrobię sobie naprawdę solidny miecz srebrny, który myślę, że mi starczy aż do ostatniego aktu, jak nie do końca gry. Zobaczymy. Ten miecz to jest chyba 33 do 36, czy jakoś tak, ale jest naprawdę mocny, powiem wam. Potrzebuję jeszcze tylko jedną sztabkę. Znaczy jeszcze jedną sztabkę. Jeszcze jedną rudę srebra. Resztę już mamy. Resztę już znaleźliśmy. A, już nawet widzimy, gdzie musimy iść. Ponieważ tutaj nam gra pomogła i pokazała. O, obóz niebieskich pasów. Ciekawe, ciekawe. Tu też mieliśmy się spotkać, ale to przy okazji.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Czemu moja minimapa mi nie pomaga? Aha, minimapa mi się skończyła. Super. Zapisz stan gry, co tu się dzieje? Chcą zabić Zoltana?
Skróć dystans!
No nie, tak sobie trenują. No dobra. Nie będę wam przeszkadzał. I czy dobrze idę? Idę dobrze. Idę dobrze. O, jest minimapa nagle. To nie jest, że się ona skończy. Nie, no nie wiem, co się tam stało. Tak, zepsuła się. Totalnie się zepsuła, zobaczcie. Pokazuje w ogóle inne miejsce niż to, w którym jestem. No nic, mówi się trudno. Mamy jeszcze tą mapę i tą się będziemy sugerować. To nam bardzo nie przeszkadza. Znaczy to mi bardzo nie przeszkadza. O, przestrzęp niepotrzebny mi jest i zobaczmy. Wow! Bardzo mi się podoba. Któż to? Sabrina? Chwila, sprawdźmy ten domek. Ten domek jest fajny, ale nie się na razie nie przejmujmy. Zbadaj okolice domu. Nie ma problemu, nie ma problemu. Widzę nowe zadanie. Okolice, czyli znaczy, że trzeba pójść. Użyj art. Jasne, że użyj art. Jeszcze raz. Chwila, chwila, chwila. Po co ja mam tu użyć art? Zacznijmy od tego. Stajmy. A, na te deski. Zejdź. O! Znaczy, nawet ja tego nie widziałem. Trochę tekstura desek zasłania, tak? Ale dobra. Wiecie co? Zapiszę stan gry. Bo się trochę boję. Wow, jeszcze tu coś czerwonego mi wyskoczyło. Uhuhu, proszę. Ruda srebra. Srebro. Srebro. Srebro, to wszystko mam. Srebro. Nie? Nie, niestety. Cóż tu jest? Światło. Trochę boję się to zapalać. Spójrz. Światło. Oh. Zapal totemy w... Aha! Oh fuck! To się stanie, jak źle będę zapalał? Uff. Wiecie, co jest niefajne? Zapaliłem, dobra. 1, 2, 3 kombinacja nie działa. Niefajne jest to, że tę kombinację powinienem skądś znać.
A ja nie przypominam sobie, żebym jakikolwiek znak nie nakierowywał na to. Dobra, czyli tak, sprawdzałem taką kombinację, taką, to teraz sprawdźmy taką. Zacznijmy od tego. Nie, taką robiłem. Fuck, nie mogę zgasić. Shit. A co jak spojrzę? Kurde, ci strażnicy są tacy marni. Daj mi spojrzeć. Tu mam opcję spójrz. Co mi daje opcja spójrz? Niewiele. Dobra, czyli na pewno nie takim sposobem, ani takim. Dobra, to zaczynamy teraz od tego i jedziemy w tą stronę. Miecz. Nie taka kombinacja. Mogliby być chociaż mocniejsi. No wiem. Daj mi zapalać. To z powrotem. Raz tak. Raz tak. Zostały już nam tylko trzy kombinacje. Nie ten miecz. Dobra, rozumiem, że wypadnie upiór. Chwila. Chwila, chwila, chwila. Oj! Dobra. Trzy kombinacje, ale już zapomniałem, którą robiłem. Dochodziłem drugie do tego. Masakra. Spróbujmy tak. Lewy, prawy środek. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Trzeba pobiegać to szybciej. Wow. Ej, ej, ej. On mnie atakował przy okazji, nie? A już zapaliłem to, niech będzie. No to zapalmy pierwszy środek. Potem to. Lewe, prawe. Nic się nie dzieje, więc kolejny upiór. Czyli środek, prawe, lewe. Środek, prawo, lewo.
Are you fucking kidding me? Czy tu którakolwiek z tych kombinacji działa? Nie, czy tu którakolwiek kombinacja działa? Albo jedną musiałem ominąć i to na pewno jest związane z tym. Po kolei to przelećmy. To musiałem ominąć. Jak to nie zadziała, to wychodzę stąd. Nie mam bladego pojęcia, co się dzieje.
Gin.
Zobaczmy. Czy to jest to? Niewłaściwe. Ale Geralt ostrożnie podszedł do kolejnej próby. Tak, tak. Siostrzyczki. Inaczej. Weźmy ekwipunek. I sprawdźmy fabularne. Aha, moneta. List Loredo? Nie, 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 nie. Akta szpitala. Czy to jest po... Nie, to jest posegregowane jakoś dziwnie. Ale wiem jedną rzecz. Że stąd się... Że tu nie otworzę tego. Nie wiem, jaka jest kolejność. Ale tu sobie wrócimy na pewno. I aż... O, dziękuję, Klapo, że się sama zamykasz. Co to było? Co to było? A, zbierz zioła. Może jeszcze w domku jest podpowiedź. Spójrzmy. Czy dziennik? Na przykład tu trochę ksiąg jest? Nie, dobra. Tu wrócimy w kolejnym odcinku. A ja na razie pójdę do tych marnych duszków, które nie chcą współpracować. O, ty będziesz chciała.
Nie jesteś tym, którego szukamy, chociaż wyraźnie czuję jego aurę.
Niemożliwe. Maverick dokładnie wyprał spodnie.
Ktoś tu?
Jestem Wiedźminem. Przyszedłem tu, ponieważ nękasz niewinnego człowieka. Zrujnowałaś życie Maverickowi. Pora, byś opuściła ten świat.
Niewinny Maverick! Suczy syn zamordował mnie i moje dwie siostry, po czym zrzucił ciała ze skarpy. Przez niego nasz ojciec Malget umarł z rozpaczy. Na szczęście przeznaczenie przyprowadziło go tu znowu i oddało w nasze ręce. Zemsta go nie minie!
To jest ciekawe. Sprawdzę to.
Sprawdzę, czy mówisz prawdę. Jeżeli uznam, że tak, przyjdę tu z Mavrikiem.
Zobaczymy, bo coś tu może ściemę rzucać. Ale chwila, a my tak czy siak... Mieliśmy iść tu, ale przez wodę nie przejdę. Jak ja się mam tam dostać? Oczywiście, że źle skręciłem, przepraszam was. Ale sporo dzisiaj eksploracji. A zdążymy tam jeszcze dojść. Następny odcinek muszę zapamiętać ten dom, żeby tą zagadkę zobaczyć, jak to rozwiązać. Ja myślę, że coś gdzieś ominąłem, coś gdzieś mi się pomieszało, ponieważ na pewno jestem na 100% pewien, że sprawdziłem wszystkie kombinacje chyba, więc albo to jest tak, że to jest oskryptowane na tyle, że muszę pierw jakby, że Geralt musi pierw poznać tą kombinację, a dopiero później będę mógł wykonać ją poprawnie, ponieważ inaczej żadna nie działa, albo którąś naprawdę ominąłem i się pomieszałem, w co wątpię, bo uważam, że jednak wszystkie mi się poprawnie udało, znaczy wszystkie udało mi się sprawdzić. Przynajmniej tak mi się zdaje. Zapis stan gry. Będziemy już o tym mówić i wróćmy do klątwy krwi. Są ci żołnierze. Panowie, nudzi wam się?
Hej, co ty tu robisz?
Słyszałem, że Zywik nie może się doczekać waszego powrotu.
Kurwa, jak nie stawimy się na apelu, każe nas wybatoczyć. Pomożesz nam się stąd wydostać, co?
Przecież sami tu trafiliście.
Jakbyśmy wiedzieli, że w tej okolicy jest tyle utopców, to byśmy w namiocie na życiach siedzieli. W kręgu jest bezpiecznie, ale poza nim może być marnie.
Pomogę, pomogę.
Wrócimy razem, ale najpierw się rozejrzę. Ponoć deptanie popiołów przynosi pecha.
Co, mam się pierw rozejrzeć? Zbadaj.
Dziwna aura. Przyjrzyjmy się bliżej.
O kurde, sporo, dobra. Zbadajmy koło pierw.
Do tego koła była przybita Sabrina.
Uuu. Świeże ślady, odsuń się od koła.
Świeże drzazgi i dziury. Ktoś niedawno wyrywał gwoździe z koła. Na wszelki wypadek wezmę jeden. Coś ochroniło koło przed płomieniami. Jest niemal nienaruszone.
Odsuń się od koła, no dobrze, sprawdźmy ziemię. Chociaż ziemia wygląda jak ziemia.
Ślady zwierząt. Psy, wilki, niedźwiedź, ptaki. Przychodzą tu jak do karmnika, ale boją się samego kręgu.
No coś czują.
Poza kotami ich ślady są wszędzie. Zdaje się, że jeden zdrzemnął się nawet na cokole. Triss kiedyś mówiła, że koty lubią spać na intersekcjach. I oprócz smoków są jedynymi zwierzętami potrafiącymi czerpać moc. Najwyraźniej bardzo lubią to miejsce.
Czyli emituje mocą.
Ludzie boją się podchodzić do koła. Wszystkie podarki ustawiają w bezpiecznej odległości, z wyjątkiem jednej osoby, noszącej typowe wojskowe buty kaedweńskie. Widać, nie jestem jedynym świętokradcą.
To może... Tamci. Nasłuchuj, zbadaj cokół.
Solidny, ciosany kamień. Można rzec wielokrotnego użytku. Świece, amulety, pieniądze. Ludzie znoszą dary jak do świątyni.
Ciekawe, ciekawe. Kwadratowa moneta, o.
Kwadratowe monety z rybią łuską. Spiskowcy lubią tu przychodzić.
Podnieś list, najpierw świecę.
Świece. Śmierdzą gorzej niż onuce Zoltana. Poza tym nic niezwykłego. Zobaczmy.
Ej, chwila, chwila. Mogłeś go przeczytać już w Wiedźminie.
Wrażenie nienaturalnej ciszy, typowe dla intersekcji i miejsc krzyżowania się strumieni mocy. Budzi niepokój, ale jest nieszkodliwe.
Zrobiłbym mi tutaj. To.
Odtworzenie okoliczności egzekucji powinno umożliwić mi przywołanie ducha Sabriny i zmuszenie go do zdjęcia klątwy. Draugiry i mgła zostaną, ale przynajmniej król będzie bezpieczny. Muszę ustalić, co tu się wydarzyło. Znaleźć świadków egzekucji. Dowiedzieć się, jak zginęła Sabrina. Wówczas będę mógł uwolnić Henselta od klątwy. Mam dwa tropy. Kult Sabriny i tajemniczego złodzieja gwoździ, <laughs> odpornego na aurę tego miejsca. Pora popytać żołnierzy.
No, będzie ciekawe przesłuchiwanie. Ale pierw chciałbym zerknąć na szybciutko, to powinno być fabularne. List z prośbami, o właśnie. Święta Sabrino, proszę cię pokornie, byś wysłuchała próśb, które ci zanoszę. Udziel mi, jasna panienko, swego błogosławieństwa i swojej ochrony. Ojejku. Racz mnie wybawić z sideł wrogów i od wszelkich niebezpieczeństw. Serio. Takie marne coś. Wy to żeście tu przynieśli?
Pooglądałeś, pomacałeś, chyba już wystarczy, co? Zabierajmy się stąd!
Widzieliście egzekucję. No, o to zapytajmy.
Widzieliście, jak palono czarodziejkę?
3 lata temu już służyliśmy pod Henseltem, ale tylko piąta kompania zabezpieczała stos.
Ponoć król nie chciał robić z tego widowiska. Niektórzy żołnierze nigdy tu nie byli, ale są tacy, którzy wchodzą do kręgu w poszukiwaniu szczątków.
Dla ciebie to tylko gusła, na których można zarobić. Depczesz popiół, by znaleźć stare gwoździe.
Jak ten ciężkostraj, który handluje pod karczmą.
Pomyliłeś mnie z kimś.
Tak? To oddaj gwóźdź.
Co za mędy. Zatrzymam go.
Zatrzymam go.
Zatrzymasz? Nie słyszałeś, co gadają? Przecież relikwie to fistek dla ludu.
Jak udało wam się uniknąć utopców?
Był z nami natchniony. Przeprowadził nas, ale potem sobie poszedł.
Kto? No nie mogę się zapytać kto?
Wy zapaliliście te świece?
My.
Po co?
Co cię to obchodzi?
Palicie je dla Sabriny?
Uważasz, że to głupie? Po co palić świece w takim miejscu, tak? Wszystkie niedowiarki tak mówią.
Czuję ich wzrok. Jesteśmy obserwowani. Nie wyjdziemy z tego żywi. Zachciało mi się gusła odprawiać.
Nie wierzysz natchnionemu? Nie musisz. Ale spróbować nie zaszkodzi, prawda?
To stary dureń!
Zgincie tu.
Przez niego się w to wpakowaliśmy!
O. Tego poprawa oszczędzę. Kim jest natchniony?
Kim jest natchniony?
Natychmiast mi powiedz.
Od niego się to wszystko zaczęło. Opowiada o cudach, które dzieją się w tym kręgu.
Ja mu wierzę.
Jak każda religia. Jeden, który wymyślił i reszta głupio wierzy.
Wiesz czemu? Mieszka głęboko w wąwozach, ale coś nad nim czuwa i chroni go przed tymi wszystkimi harpiami.
Wiem, który to. Serio. Naprawdę. <laughs> Pamiętam tego questa. No, będzie ciekawie.
Nie podoba mi się tu.
Już myślałem, że zamierzasz tu nocować.
Znam lepsze miejsca. Chodźmy.
O, dobra.
Paskudna okolica. Pomyśleć, że biją się o tę ziemię od pokoleń.
Tyle na ten odcinek. Dzięki wam, że oglądaliście.
Jak tylko wychodzę poza palisadę, ciarki mi chodzą po plecach.
Całkiem ciekawie tutaj na koniec.
Może Zywik miał rację.
No i w kolejnym odcinku dokończymy
Trzeba było siedzieć na życi.
Inaczej będziesz gadał, jak mgła opadnie i pójdziemy na wergę.
to zadanie, jak i zadanie z siostrzyczkami. Do zobaczenia.
Natchniony to jednak kawał bydlaka.
Hejka!